W końcu, w wieku pięćdziesięciu lat, Anna ma zostać królową. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym drugim roku Zygmunt August umiera bez potomka. Koniec dynastii Jagiellonów? Nie całkiem. Anna nagle staje się najważniejszą osobą w państwie. Jest ostatnią prawdziwą Jagiellonką w Polsce. No najważniejszą po rozpasanych możnowładcach, którzy już wtedy myślą, że skoro mogą wybierać królów, to mogą absolutnie wszystko. Pierwsza wolna elekcja. Cała Europa patrzy na Polskę, kto zostanie królem, ale szlachta wybiera Henryka Walezego, Francuza, który nie mówi po polsku i nie ma pojęcia o polskich sprawach. Ale jest jeden warunek. Henryk ma poślubić Annę. W końcu, w wieku pięćdziesięciu lat, Anna ma zostać królową. Tylko że Henryk nie ma ochoty. Anna ma pięćdziesiąt lat, on dwadzieścia trzy. Ona jest doświadczoną kobietą, on młodzieńcem, który chce się bawić. Wiecie, co się stało? Henryk uciekł, dosłownie. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym czwartym roku po śmierci brata nocą wymknął się z Krakowa i popędził do Francji. Zostawił Annę z niczym. Wyobraźcie sobie uczucia pięćdziesięciojednoletniej kobiety, której po raz kolejny obiecano szczęście, a potem je odebrano. Ale Anna Jagiellonka nie była kobietą, która się poddaje.